Są ludzie, którzy budzą się każdego dnia myśląc, że ich opinia o tobie znaczy więcej niż twoje własne postrzeganie siebie. A fascynujące nie jest to, że próbują cię pomniejszyć, ale to, że naprawdę wierzą, iż ich małe komentarze mają moc zmienić sposób, w jaki siebie widzisz. Ważna uwaga, nie mają, chyba że im na to pozwolisz. I właśnie tutaj dzieje się magia, ponieważ dobre reagowanie na niegrzeczne zachowania poprzez świadomość i szacunek do siebie samej demonstruje prawdziwą etykietę, a nie impulsywne reagowanie na każdą prowokację rzuconą w twoją stronę. Zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz uczyć się etykiety i dobrych manier w lekki i przyjemny sposób, zapisz się na kanał, aktywuj dzwonek powiadomień i zostaw like. Lukratywna elegancja istnieje, aby nauczyć cię, jak zachowywać się jak prawdziwa kobieta klasy, a dzisiaj będziemy mówić o czymś, co niestety zdarza się częściej niż powinno. Radzenie sobie z ludźmi, którzy próbują sprawić, byś poczuła się mała. Reakcja numer 1. Zrozum, że ich zachowanie mówi więcej o nich niż o tobie. To jest najbardziej wyzwalająca reakcja ze wszystkich. Zrozumienie, że gdy ktoś próbuje cię pomniejszyć, w rzeczywistości ujawnia swoje własne niepewności, frustracje i bóle. Badania pokazują, że niegrzeczność często wynika z niepewności, ponieważ jednostki używają jej jako tarczy, aby podnieść własną wartość poprzez umniejszanie innych. Ludzie mają tendencję do projektowania na innych tego, czego nie mogą zorganizować i przetworzyć w sobie. Ten deprecjonujący komentarz może być tylko odbiciem wewnętrznego konfliktu, który dana osoba ma i nie ma nic wspólnego z twoją wartością. Gdy to zinterioryzujesz, możesz chronić się emocjonalnie. Zamiast absorbować negatywność, możesz mentalnie powiedzieć: to nie ma nic wspólnego ze mną. Ten ruch chroni poczucie własnej wartości, redukuje ruminację mentalną, ten wyczerpujący cykl powtarzających się myśli, a jednocześnie pozwala ci iść naprzód bez dźwigania ciężarów, które nie są twoje. Pamiętam raz na rodzinnym spotkaniu w Krakowie odległa kuzynka skomentowała mój wybór kariery, mówiąc, że marnuję wykształcenie, nie podążając bardziej tradycyjną ścieżką. Lata później dowiedziałam się, że ona porzuciła własne marzenia, aby podążać za tym, czego oczekiwała jej rodzina. Jej komentarz nigdy nie dotyczył mnie, dotyczył jej własnego żalu. Reakcja numer 2. Dystans emocjonalny chroni twój spokój. Gdy dystansujesz się emocjonalnie i nie pozwalasz, aby deprecjonujące słowa lub postawy miały wagę w twoim życiu, odzyskujesz kontrolę nad sytuacją. Psychologia nazywa to emocjonalnym odłączeniem. Badania nad strategiami komunikacji pokazują, że ludzie używają subtelnych werbalnych i niewerbalnych sygnałów, aby z gracją się wycofać w trudnych rozmowach. Badania nad odpornością psychiczną pokazują, że ci, którzy potrafią emocjonalnie dystansować się od toksycznych interakcji, lepiej chronią swoje zdrowie psychiczne i redukują przewlekły stres. To nie jest chłód, to miłość własna. To wybieranie, gdzie włożyć swoją energię. Gdy decydujesz się oddalić od tych, którzy cię nie szanują, czy to fizycznie, czy emocjonalnie, wysyłasz tę wiadomość. Nie będę marnować mojej energii na tych, którzy nie rozpoznają mojej wartości. Moja przyjaciółka pracowała w środowisku korporacyjnym w Warszawie, gdzie menedżer nieustannie robił umniejszające komentarze o kobietach w zespole.
Zamiast konfrontować go bezpośrednio lub pozwolić, by to na nią wpływało, po prostu przestała uczestniczyć w opcjonalnych spotkaniach, gdzie on by był obecny, ograniczyła interakcję do tego, co było ściśle zawodowe i zainwestowała swoją energię w projekty z innymi liderami. W ciągu 6 miesięcy została awansowana i przeniesiona do innego departamentu. On pozostał dokładnie tam, gdzie był, wciąż robiąc te same komentarze każdemu, kto był skłonny słuchać. Ten dystans emocjonalny może być tymczasowy lub definitywny w zależności od sytuacji, ale we wszystkich przypadkach służy jako tarcza przed emocjonalnym zużyciem. Nie jesteś zobowiązana tolerować braku szacunku tylko po to, aby utrzymać spokój. Prawdziwy spokój przychodzi, gdy usuwasz się ze środowisk i od ludzi, którzy nie zasługują na dostęp do ciebie. Reakcja numer 3. Nie reaguj impulsywnie. Pozwól, że opowiem ci coś, co zdarzyło się na charytatywnej gali 3 lata temu w Warszawie. Kobieta, którą ledwo znałam, podeszła i powiedziała z uśmiechem, który mógłby zamrozić szampana: Och, kochanie, ta sukienka jest tak odważna z twojej strony. Nie każdy ma pewność siebie, aby nosić coś tak przestarzałego. Poczułam, jak moje serce przyspiesza. Moim pierwszym instynktem było powiedzieć coś równie cięty, ale wtedy przypomniałam sobie coś kluczowego. Gdy ktoś nas prowokuje, nasz emocjonalny mózg wchodzi w tryb walki lub ucieczki szybciej niż nasz racjonalny korteks może przetworzyć sytuację. Daniel Goleman, psycholog, który spopularyzował koncepcję inteligencji emocjonalnej, wyjaśnia, że ci, którzy potrafią regulować swoje własne emocje, myślą jaśniej i podejmują lepsze decyzje podczas napięć chwil. Więc zamiast reagować, wzięłam głęboki oddech, szczerze się uśmiechnęłam i powiedziałam: dziękuję za zauważenie. I odeszłam. Kobieta stała tam, całkowicie rozbrojona. Ona oczekiwała kłótni. Otrzymała elegancję. Gdy wybieramy świadomość i opanowanie zamiast impulsywnej reakcji, wznosimy się zamiast reagować ofensywnie. Zdolność do zatrzymania się między prowokacją a odpowiedzią jest tym, co oddziela kobietę klasy od kogoś, kto po prostu reaguje na wszystko, co jest w nią rzucane. Nie możesz kontrolować tego, co inni mówią, ale absolutnie kontrolujesz to, co z tym robisz. Teraz pozwól, że powiem ci coś, co zmieni sposób, w jaki jesteś postrzegana w świecie. Elegancja nie dotyczy drogich ubrań czy torebek od projektantów. Dotyczy zrozumienia wizualnych, behawioralnych i społecznych kodów, które bogate kobiety naturalnie używają. I to można się nauczyć. Kurs Wyglądaj na bogatą, nie wydając dużo, jest obecnie dostępny w promocyjnej cenie startowej, ponieważ lekcje są stopniowo udostępniane. Gdy tylko kurs będzie kompletny, cena wzrośnie do pełnej wartości bez rabatu. Ten kurs uczy dokładnie tego, co wiedzą bogate kobiety. Jak ubierać się z wyrafinowaniem bez wydawania fortuny, jak się zachowywać z elegancją, jak komunikować się z wytworności i jak być traktowaną z szacunkiem w każdym środowisku. To są kody, które transformują sposób, w jaki ludzie cię widzą i traktują. Jeśli chcesz być postrzegana jako kobieta klasy, to jest twoja okazja. Link jest w opisie. Nie czekaj, aż cena wzrośnie.
Reakcja numer 4. Strategiczne milczenie jest twoją tajną bronią. Milczenie sprawia, że ludzie czują się niekomfortowo. Szczególnie ci, którzy są przyzwyczajeni do otrzymywania reakcji. Istnieje psychologiczna koncepcja zwana wycofaniem wzmocnienia. Gdy przestajesz karmić zachowanie, ono słabnie. Ktoś, kto próbuje cię pomniejszyć, szuka uwagi, wpływu lub reakcji od ciebie. Jeśli odpowiadasz milczeniem, usuwasz dokładnie to, czego chcieli – scenę. Wybór nieodpowiadania na obelgi pokazuje emocjonalną dojrzałość i powściągliwość, skutecznie zamykając obelgę bez eskalacji. Badania nad komunikacją niewerbalną pokazują, że milczenie połączone z mocną postawą i stałym kontaktem wzrokowym może przekazać więcej mocy niż 1000 słów. Byłam świadkiem tego na biznesowym obiedzie w Gdańsku. Kolega zrobił uszczypliwy komentarz na temat innej kobiety przy stole dotyczący jej wyborów kariery. Zamiast się bronić lub angażować, ona po prostu spojrzała na niego przez 3 długie sekundy, lekko uniosła brew i wróciła uwagą do posiłku. Stół ucichł. On się zaczerwienił. I nagle jego komentarz zawisł w powietrzu jak nieprzyjemny zapach, który wszyscy zauważyli. Milczenie nie jest pasywnością. To aktywny wybór, aby nie karmić konfliktu i pozwolić, by zachowanie drugiej osoby zostało ujawnione. Wiele razy kończą zawstydzeni. Reakcja numer 5. Ustanów wyraźne granice bez bycia agresywną. Teraz zachowanie spokoju i czasami milczenie jest ważne, ale nadchodzi moment, gdy musisz ustanowić wyraźne granice. I to nie oznacza bycia agresywną, oznacza bycie asertywną. Psychologia asertywna badana od lat 1970. pokazuje, że ludzie, którzy wyraźnie komunikują swoje granice, są bardziej szanowani. Można to zrobić poprzez proste i stanowcze zdania. Na przykład, wolę, abyś mówił do mnie innym tonem. Albo, ten rodzaj komentarza jest dla mnie nieakceptowalny. Powiedz to spokojnie, utrzymując bezpośredni kontakt wzrokowy i wyprostowaną postawę. To są sygnały cichego autorytetu. Ustanawiając granice, wysyłasz wiadomość, że cenisz siebie. I co ważniejsze, edukujesz drugą osobę o tym, jak powinna cię traktować. Ci, którzy naprawdę się o ciebie troszczą, będą szanować te granice. Ci, którzy ich nie szanują, wyraźnie pokazują, że nie zasługują ani na twoją przestrzeń, ani na twój czas. Gdy ktoś próbuje cię pomniejszyć, zawsze masz dwa wybory. Reagować automatycznie, pozwalając drugiej osobie kontrolować twoje emocje, albo działać inteligentnie, przejmując kontrolę nad sytuacją. Zachowanie spokoju, używanie milczenia, ustanawianie granic, praktykowanie dystansu i nie biorę rzeczy osobiście to nie tylko strategie obronne, ale sposoby demonstrowania dojrzałości, pewności siebie i inteligencji emocjonalnej. I pamiętaj o tym, nikt nie ma mocy, aby cię pomniejszyć bez twojego pozwolenia. Prawdziwa siła nie polega na głośniejszym krzyczeniu, ale na pozostaniu mocną, spokojną i świadomą tego, kim jesteś. Więc następnym razem, gdy ktoś spróbuje cię zranić, zobacz to jako okazję do pokazania swojej wielkości. Będziesz się zachowywać lepiej niż większość ludzi, Ponieważ większość reaguje impulsywnie i traci opanowanie. Ty natomiast zachowasz swoją elegancję i swoją godność. I to robi całą różnicę w tym, jak jesteś postrzegana i traktowana w świecie. Te 5 inteligentnych reakcji nie dotyczy tylko obrony siebie. Dotyczą wzniesienia się. Bycia kobietą w pomieszczeniu, która nie musi podnosić głosu, aby być słyszaną. Kobietą, która nie musi się usprawiedliwiać tym, którzy już zdecydowali, że nie rozumieją. Kobietą, która zna swoją wartość i nie negocjuje jej z nikim. Jeśli chcesz kontynuować naukę etykiety i dobrych manier w lekki i przyjemny sposób, zapisz się na kanał i zostaw like. A jeśli podobał Ci się ten film, skomentuj. Elegancja jest moją tarczą. Chcę wiedzieć, czy to do Ciebie przemówiło. I jeśli chcesz wspierać kanał i mieć dostęp do ekskluzywnych treści, rozważ zostanie patronką naszej społeczności. Wartości zaczynają się od 6 zł i 99 groszy miesięcznie. Po prostu kliknij przycisk Zostań członkiem. Twoje wsparcie pomaga mi kontynuować dostarczanie tej treści dla Ciebie. Zobaczę Cię w następnym filmie. Całus w Twoje serce.